Niejednokrotnie w programie Word podczas pracy z tekstem potrzebujemy zamienić wielkość liter w dokumencie. Program Word pozwala w bardzo szybki sposób zamieniać właśnie wielkości liter, czy to w zdaniach, czy w całych akapitach, na małe litery, na wielkie litery, jak w zdaniu, czy też odwracać wielkości liter małe na duże, a duże na małe. I w tym rozdziale zobaczymy sobie, jak właśnie w szybki sposób to zrobić. Tak jak widać w tym dokumencie mamy napisany tekst, który w całości napisany jest wielkimi literami. Tekst napisany w ten sposób wygląda niezbyt profesjonalnie, czyta się go bardzo ciężko. Chcielibyśmy, żeby ten tekst był napisany w taki sposób, że pierwsza litera każdego zdania zaczyna się wielką literą, a reszta liter jest mała. Czyli chcemy zamienić ten tekst na tekst napisany jak w zdaniu. Zaznaczę sobie cały ten fragment tekstu, który chcę zamienić. I zmieniać wielkości liter w tekście możemy w narzędziach głównych w tej sekcji czcionka za pomocą tego przycisku duże A, małe a. Zamień wielkości liter. Jeżeli tu klikniemy, to tak jak widać, możemy wybrać sobie, jak nasz tekst ma wyglądać. Jak w zdaniu małe litery, wielkie litery, jak nazwy własne, albo zamiana na małe, wielkie litery. My chcemy, żeby ten tekst wyglądał jak w zdaniu. Klikam jak w zdaniu i jak widać, tekst został zamieniony w taki sposób, że pierwsza litera każdego zdania jest literą wielką, natomiast reszta tekstu jest napisana małymi literami, czyli właśnie jak w zdaniu. Poniższy tekst chciałbym zamienić na wielkie litery. W całości chcę, żeby ten fragment tekstu był zamieniony na wielkie litery, zatem mogę zaznaczyć ten fragment tekstu i na górze znów kliknąć duże A, małe a, czyli narzędzie do zamieniania znaków i wybrać wielkie litery. Oprócz tego chciałbym, żeby tekst w tych nagłówkach był pisany zawsze wielkimi literami. Nieważne jak będę pisał dany tekst, chciałbym, żeby on wyświetlał się zawsze wielkimi literami. Mogę zaznaczyć ten tekst w nagłówku, przytrzymując kontrol tekst w drugim nagłówku I mogę zmienić właściwość czcionki dla tego tekstu, tak aby ten tekst był pisany zawsze wielkimi literami. W sekcji czcionka w narzędziach głównych jest strzałka, która rozwija okno dialogowe. Tutaj klikam. I w okienku z czcionką w grupie efekty mogę zaznaczyć, żeby tekst był pisany jako wszystkie wersaliki. Będzie to powodowało, że nieważne jak wpiszemy tekst, on i tak będzie wyświetlany wielkimi literami. Jak klikniemy OK, tak jak widać, ten tekst się zamienił, poniższy tekst również. Jeżeli teraz na przykład ustawię się pomiędzy tymi dwoma słowami i dopiszę jakieś słowo, dopiszę to w normalny sposób, to znaczy bez trzymania shifta na klawiaturze, bez naciśniętego caps locka, normalnie jakbym pisał małymi literami. A tak jak widać, ten tekst pisze się w całości wielkimi literami. Inną rzeczą jest zamiana wielkości liter jako kapitaliki. Kapitaliki to taki efekt czcionki, który powoduje, że pierwsza litera wyrazu, która jest napisana wielką literą, jest wyróżniana. To znaczy odznaczę do tego tekstu wszystkie wersaliki, a zaznaczę kapitaliki. Kliknę OK. Tak jak widać, powiększę trochę, to i zostało w delikatny sposób wyróżnione. Jeżeli na przykład zamiast tego małego d wpiszę duże D, to tak jak widać wszystkie litery są wielkie, ale pierwsze litery każdego wyrazu, które są wpisane wielkimi literami, czyli z shiftem albo z caps lockiem, są w jeszcze inny sposób lekko wyróżniane, tak jak widać. Niżej w tekście, tu gdzie mamy te dwa wzory, chciałbym, aby w tym tekście E równa się M C kwadrat dwójka była w indeksie górnym. Jeżeli chcemy ustalić sobie indeks górny właśnie do tego elementu, albo indeks dolny do tej dwójki przy tym wzorze H dwa O, musimy zaznaczyć sobie dany fragment tekstu. I indeksy górny, dolny mamy również w tej sekcji czcionka, tu gdzie jest to x z dwójką na dole, x z dwójką na górze. To jest nic innego jak właśnie indeks dolny i indeks górny. Klikam na indeks górny, dwójka robi się w indeksie górnym. Podobnie zrobię z tą dwójką przy wzorze H dwa O. Zaznaczam dwójkę, zamieniam indeks na dolny.